Shalom, Wspolnota Judeo Mesjanska i shalom, przyjacielu i przyjaciółko. Parsza Wajakhel rozpoczyna się od powtórzenia micwy o zachowywaniu szabatu. Poprzednia parsza opisuje nam, jak to doszło do zerwania i do odnowienia przymierza. Wielu teologów zastanawia się nad tym, dlaczego Mosze po zstąpieniu na dół z góry Syjon, dlaczego on pierwsze co uczynił, to powtórzył ważność zachowywania szabatu, a potem zaraz przeszedł do zachęcania ludu, aby on przyniósł dary do budowania przybytku. Wiemy o tym, że budowanie przybytku miało być na wzór, jaki został pokazany dla Mosze, a mowa tu o wzorze niebiańskiej świątyni. Zatem szabat, czyli powszechnie mówiąc w języku polskim sobota, ma szczególne powiązanie z świątynią, tą ziemską i zarówno tą niebiańską. O szabacie czytamy w Szemot trzydzieści jeden trzynaście, druga Księga Mojżeszowa trzydzieści jeden trzynaście, cytuję. Powiedz synom izraelskim, zaiste przestrzegać będziecie szabatów moich, gdyż to jest znakiem między mną a wami po wszystkie pokolenia wasze, abyście wiedzieli, żem ja, Jahwe, który was poświęca. Koniec cytatu. Tak więc Jom Szabat, albo Dzień Szabatu, jest znakiem tego, że to Adonaj nas poświęca. A hebrajskie tu słowo, którego korzeniem jest kado, kadasz, znaczy, że Adonaj czyni nas świętymi, albo inaczej, że to On, Adonaj, jest tym uświęcającym nas. Zatem pełne zrozumienie znaczenia i powiązania szabatu z przybytkiem wskazuje nam na to, że rola przybytku ma ścisłe powiązanie z uświęceniem nas, z naszym przymierzem, którego znakiem jest dzień szabatu. I tak, jeśli podzielimy Torę na dwie równe części, to pośrodku tych dwóch części, albo inaczej mówiąc, w, se- w samym sercu Tory znajduje się wers we Wajkra siedemnaście jedenaście, czyli trzecia Księga Mojżeszowa, siedemnasty rozdział, jedenasty wiersz, gdzie czytamy, cytuję: Gdyż życie ciała jest we krwi, a ja dałem wam ją do użytku na ołtarzu, abyście dokonywali przebłagania za dusze wasze, gdyż to krew dokonuje przebłagania za życie. Koniec cytatu.
Szabat więc jest znakiem przymierza pomiędzy Adonai a nami. Adonai jest tym, który nas uświęca, a w służbie w przybytku Adonai e, objawia nam, jak On dokonuje zbawienia w tym przymierzu, poprzez pojednawczą służbę Kohena i poprzez ofiary. To, że Szabat jest wymieniony najpierw, zanim jest tu mowa o zebraniu darów na budowę przybytku, wskazuje nam również na to, że to tylko ten lud, który jest w przymierzu, którego znakiem jest zachowywanie szabatu, miał możliwość albo dostęp do bliskiej społeczności z Adonai i to dzięki funkcji przybytku. Jeśli więc samo zachowywanie mitzvot, czyli przykazań, wystarczałoby, aby uzyskać przychylność Adonai, to po co od początku już od Bereshit, pierwszej Księgi Mojżeszowej trzy piętnaście, poprzez Al-Akeidę, czyli ofiarę Yitzhaka, syna Awina Abrahama, którą Adonai zastąpił baranem, po co by Adonai wskazywał i zapowiadał, że odkupienie jest jeszcze nieosiągnięte, dopóki nie dokona się ostatecznie przebłagania za dusze nasze. Adonai w tym wszystkim wskazuje nam, że proces odkupienia składa się z dwóch czynników, z wiary i z posłuszeństwa. Posłuszeństwa wobec mitzvot, wobec przykazań i wiary w miłosierdzie Adonai, że On przyjmie w zamiast za przelanie naszej krwi, za nasze grzechy, krew zastępczą, obrazowaną najpierw w miliardach ofiar baranów, kozłów i byków, które były cieniem ofiary jednej, jednej ofiary Jeszua HaMeshiach, Syna Bożego. Choć Awinu Abraham został usprawiedliwiony z wiary, poparwszy to nawet swoimi uczynkami, to jednak to nie wystarczyło, aby zakończyć proces zbawienia, albowiem w owym czasie nie było jeszcze do końca objawione to, jak Adonai rozwiąże problem przebłagania za popełnione grzechy. I to właśnie pojawienie się przybytku i całej służby świątynnej było następnym krokiem tego objawienia. Teraz zobaczmy, jakie to ma powiązanie z szabatem. W naszej parszy w Szemot trzydzieści pięć jeden, czyli druga Księga Mojżeszowa trzydzieści pięć jeden, Adonai podaje nam micwę dotyczącą szabatu. Mosze zebrał całe zgromadzenie Izraelitów i powiedział do nich: oto, co Jahwe nakazał wam wypełnić. Sześć dni będziesz wykonywał pracę, ale dzień siódmy będzie dla was świętym szabatem, odpoczynku dla Jahwe.
Ktokolwiek zaś pracowałby w tym dniu, ma być ukarany śmiercią. Nie będziecie rozpalać ognia w dniu szabatu w waszych mieszkaniach. Koniec cytatu. I cytat ten był z Biblii Tysiąclecia. Po tych słowach Mosze przechodzi do zebrania teruma, czyli darów na rzecz budowania miszkanu, czyli przybytku. Pytanie, jakie ma powiązanie szabat z miszkanem? Wielkie. Są to bowiem jakby dwie flagi przymierza albo dwa wielkie monumenty przymierza. Są bowiem grzechy, za które jeśli osoba zrobi teszuwę, czyli zrobi upamiętanie się i pokutę, będą jej odpuszczone, a dla tych grzechów potrzebna jest właśnie ofiara krwawa. Są też grzechy takie, że jeśli ktoś je popełni, to sam musi ponieść śmierć za nie. Tak na przykład było w poprzedniej parszy, że ci, co nie zrobili teszuwy po zbudowaniu złotego cielca, ci ponieśli śmierć. Tu zaś czytamy o zakazie pracy w dniu szabatu, czyli w sobotę. I jeśli by ktoś podjął się jakiejkolwiek pracy w tym dniu, miał być ukarany śmiercią. Z chrześcijańskiego punktu widzenia ten zakaz może się wydawać uciążliwy, bądź okrutny, albo nie do zniesienia. Z punktu widzenia zaś judaistycznego nakaz ten został obwarowany wieloma ludzkimi naka- nakazami, aby nie dopuścić do łamania tego przykazania o szabacie. Przyjacielu i przyjaciółko, jaki ty masz na ten temat punkt widzenia? Wspólnota Judeo-Mesjańska jest grupą Talmidim Jeszua HaMeshiach, czyli grupą uczni Jeszua HaMeshiach. On, Jeszua, jest naszym mistrzem, którego mamy naśladować. On jest naszą drogą do życia i drogą do Ojca. W czasach Jeszua istniała już duża faryzejska halacha w stosunku do obwarowania mitzvot, czyli przykazań, a w tym przypadku związanych z zachowywaniem szabatu. Jeśli ktoś twierdzi, że jest uczniem Jeszua, to powinien o tym pamiętać, że on sam powiedział w Besorze Matityahu, dwunasty rozdział, ósmy wiersz, czyli Ewangelia Mateusza dwanaście osiem, cytuję, albowiem Syn Człowieczy jest Panem Szabatu. Koniec cytatu. Jeszua jest tym łącznikiem Tory i przybytku. W Danielu, dziewiąty rozdział, dwadzieścia cztery czytamy, cytuję, siedemdziesiąt tygodni wyznaczono Twojemu ludowi i Twojemu miastu świętemu, aż dopełni się zbrodnia i przypieczętowany będzie grzech i zmazana wina i przywrócona będzie wieczna sprawiedliwość i potwierdzi się widzenie i prorok i Najświętsze będzie namaszczone. Koniec cytatu.
W tym wierszu Adonaj pokazuje nam, że był określony czas przez Adonaj, aby dopełniła się zbrodnia, czyli śmierć Pana Szabatu, Jeszua, przez którego i dla którego wszystko zostało stworzone. To znajdujemy ze Kolosan jeden szesnaście. Grzech został przypieczętowany, czyli potwierdzony i zarazem zmazany, albowiem zwodziciel i sprawca grzechu został osądzony i pokonany w tym, że używając ludzi, Żydów i Rzymian, dokonał zbrodni bezgrzesznej istoty Jeszua HaMeshiach. Przez to też potwierdziły się słowa proroka, o których tu czytamy w Danielu dziewięć dwadzieścia sześć, że, cytuję, a po sześćdziesięciu dwóch tygodniach pomazaniec, czyli Mashiach, będzie zabity i nie będzie go. Koniec cytatu. Dlatego przez tą ofiarę Najświętsze w niebie zostało namaszczone, aby zmazać winę człowieka, zmazać winę pierworodnego grzechu. Szaul powiada w liście do wspólnoty judeo-mesjańskiej pięć dwanaście tak. Przeto jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak i na wszystkich ludzi śmierć przyszła, bo wszyscy zgrzeszyli. Koniec cytatu. Dalej Szaul wyjaśnia rolę miszkanu i ofiary w stosunku do grzechu, czyli w stosunku do łamania Bożych przykazań. A dziś, choć mówimy tylko o tych dwóch mitzvot dotyczących Hayom Shabbat, dnia Szabatu, to jednak ten tekst odnosi się generalnie do wszystkich mitzvot Adonai. Tak więc Szaul dodaje dalej w trzynastym wierszu, albowiem już przed zakonem grzech był na świecie. Czy, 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 czyli mowa tu o miszkanie i ofiarach za grzech. Inaczej mówiąc, są to dwa istotne elementy. Jeden to przykazania Adonai i ich łamanie. Drugi to dzieło Adonai zmazywania winy za grzech. Przez ofiary oczywiście. Szaul więc kończy ten wiersz mówiąc, ale grzechu się nie liczy, gdy zakonu nie ma. Lecz śmierć panowała od Adama aż do Moszego, nawet nad tymi, którzy nie popełnili tego przestępstwa, jak Adam, będąc obrazem tego, który miał przyjść. Koniec cytatu. Tym, którym miał przyjść na wzór Adama, to Jeszua HaMeshiach. Adam i Jeszua mieli tego samego ojca, Adonai Eloheinu.
Choć ich grzech nie był liczony, to jednak musieli umrzeć ci ludzie, oczywiście mowa tu po Adamie, do czasu Tory nadania. Choć ich grzech nie był liczony, to jednak musieli umrzeć, ponieważ, ponieważ grzech, przez grzech przyszła śmierć. To właśnie ta wina i ten grzech został zmazany przez tą zbrodnię na drugim Adamie, czyli na Jeszua HaMeshiach, który jest Panem Szabatu. Szaul dalej powiada w piętnastym wierszu, cytuję: Lecz nie tak, jak z upadkiem ma się sprawa łaski, albowiem jeśli przez upadek jednego człowieka umarło wielu, to daleko obfitsza okazała się dla wielu łaska Boża i dar przez łaskę jednego człowieka, Jeszua HaMeshiach. Halleluja. Patrzmy dalej, szesnasty wiersz. Szaul powiada: I nie tak ma się sprawa z darem, jak ze skutkiem grzechu jednego człowieka, albowiem wyrok za jeden upadek przyniósł potępienie, ale dar łaski przynosi usprawiedliwienie z wielu upadków. Koniec cytatu. Przyjacielu, przyjaciółko, z wielu, a nie z wszystkich upadków. Szaul powiada dalej w siedemnastym wierszu, cytuję: Albowiem jeśli przez upadek, czyli przez złamanie Bożego przykazania, albowiem jeśli przez upadek jednego człowieka śmierć zapanowała przez jednego, o ileż bardziej ci, którzy otrzymują obfitość łaski i daru usprawiedliwienia, królować będą w życiu przez jednego, Jeszua HaMeshiach. Halleluja. Pana Szabatu. Przyjacielu, przyjaciółko, usprawiedliwienie przez wiarę to nie zmuszenie ciebie do życia wiecznego, lecz dar łaski, jeśli się upamiętasz, jeśli będziesz żyć na wzór świętego. Nasza parsza uczy nas, jak już wspomniałem na początku, w Szemot trzydzieści jeden trzynaście, gdzie Adonaj powiada nam, cytuję: Zaiste przestrzegać będziecie szabatów moich, gdyż to jest znakiem między mną a wami po wszystkie pokolenia wasze. Dlaczego? Abyście wiedzieli, żem ja, Jahwe, który was poświęcam. Koniec cytatu. Dzięki ofierze Jeszua HaMeshiach, który jest Panem Szabatu, przez i dla którego wszystko zostało stworzone, przez którego zostało zmazane potępienie, dzięki łasce, bo nikt nie może sobie na to zasłużyć, Adonaj daje nam dar swej łaski, dar swej miłości, skorzystaj z niego.
Szaul powiada nieco dalej w szóstym rozdziale do Rzymian, wskazując na dar łaski i miłości Ojca i Syna w relacji do zachowywania Jego przykazań, Jego przykazań mówiąc w pierwszym wierszu, cytuję: Cóż więc powiemy? Czy mamy pozostać w grzechu, aby łaska obfitsza była? Koniec cytatu. Czy dziś odnosząc to, czyli dziś odnosząc to do tych zaledwie dwóch mitzwot, czyli dwóch przykazań, czyli, czyli do uświęcenia szabatu przez powstrzymywanie się od wszelkiej pracy i przez rozpalanie ognia w tym dniu, czy zatem możemy łamać te mitzwot, aby łaska była obfitsza? Szaul odpowiada: przenigdy. Jakże my, którzy grzechowi umarliśmy, jeszcze w nim żyć mamy? Koniec cytatu. Szaul odnosi to ogólnie do wszystkich mitzwot Adonai, a ja dziś odnoszę to do szabatu i do Jeszua, do Pana Szabatu. W czasach Jeszua faryzeusze obwarowali przestrzeganie szabatu wieloma przykazaniami ludzkimi, dlatego obserwując Jeszua, Pana Szabatu i jego Talmidim, oni mieli z nim problem, ponieważ on, Jeszua, nie podporządkowywał się tradycjom faryzeuszy, które oni narzucili. Oto pełen przykład z Besory Matityahu, czyli z Ewangelii Mateusza, dwunasty rozdział, pierwszy wiersz, cytuję. W tym czasie szedł Jeszua w szabat wśród zbóż, a uczniowie jego byli głodni i poczęli rwać kłosy i jeść. A gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli do niego: oto uczniowie twoi czynią, czego nie wolno czynić w szabat. Faryzeusze uznawali, że taka czynność złam- e, zrywania kłosów, aby się posilić, jest pracą. Faktycznie, gdyby Talmidim, czyli uczniowie, zrywali te kłosy, aby zabezpieczyć sobie żywność nawet na cały dzień, to można by to nazwać pracą. Ale oni, zrywając je, zaraz je spożywali, czyli czynność ta była podobna na przykład do łamania chałki w dniu szabatu w celu jej spożycia, w tym samym czasie oczywiście. I choć oderwania części chleba jest czynnością, to nie jest ona jednak pracą. Pracą, która by łamała przestrzeganie szabatu. Podobnie jest z ogniem w dniu szabatu. Ogień można utrzymywać w dniu szabatu. W tym tekście Jeszua uczy nas więcej ponad to, co już powiedzieliśmy. W wierszu trzecim mówi nam dalej: A on rzekł im: czyż nie czytaliście, co uczynił Dawid, kiedy był głodny, on i ci, którzy z nim byli, jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie wolno było jeść jemu, ani tym, którzy z nim byli, tylko samym kapłanom. Jeszua przytoczył tę historię Dawida i spożywania chlebów pokładnych, która znajduje się również w Midraszu Jalkut Shimonei dwa, gdzie napisane jest o mowie Dawida w ten sposób, cytuję: Daj mi trochę chleba do jedzenia, abym nie umarł z głodu. Ratowanie życia jest ważniejsze niż szabat. Koniec cytatu. Ponieważ kapłan nie miał pod ręką zwyczajnego chleba i upewniając się najpierw o fizycznej czystości Dawida i jego towarzyszy, o czym czytamy we Szmuel Alef, czyli dwadzieścia jeden, czyli pierwsza księga Mojżesz, pierwsza księga Samuela dwadzieścia jeden, Kohen potem postanowił w tym przypadku złamać przykazanie, aby pomóc wygłodzonym, wycieńczonym ludziom i utrzymać ich przy życiu. Jeszua w ten sposób, cytując to, wskazuje, że ich zrywanie kłosów w szabat nie było pracą, lecz koniecznym posiłkiem dla ich życia wycieńczonego oraz ratowanie, oraz to, że ratowanie życia jest ponad zakaz Tory. Jeszua e, używa tu interpretacji zwanej kol vechomer, zwanej od lekkiego do ciężkiego. Następny wers wyjaśnia jeszcze więcej to, co się działo w ten szabat. Piąty wiersz, piąty pasuk mówi nam: albo czy nie czytaliście w Torze, że w szabat kapłani w świątyni naruszają szabat, a są bez winy? To, że kapłani naruszali prawa zachowywania szabatu, nie było licencją dla ludu, aby ten mógł to samo czynić. Nie jest również licencją dla nas, abyśmy mogli łamać szabat. Proszę o tym pamiętać. Jeszua dodaje faryzeuszom jeszcze większe wyjaśnienie. W następnym wierszu czytamy: ale mówię wam, że tutaj jest coś większego niż świątynia. Koniec cytatu. Syn Boży jest ponad świątynię. Jego służba jest ponad służbę Kohenów w świątyni. Jeszua raz jeszcze odnosi się do swej preegzystencji i do tego, że przez Niego i dla Niego wszystko zostało stworzone.
Oraz to, że jego talmidim, którzy mu usługiwali w tym czasie, musieli się posilić, aby mogli dalej sprawować swą służbę dla Pana Szabatu. Jeszua powiada dalej: i gdybyście byli zrozumieli, co to jest miłosierdzia chcę, a nie ofiary, nie, nie potępialibyście niewinnych. Koniec cytatu. Jeszua powiada nam raz jeszcze, że jego jarzmo jest lekkie i łatwe, że szabat był dany dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. To znaczy, że my mamy uświęcić szabat, ponieważ jesteśmy uświęceni przez Pana Szabatu i mamy przestrzegać praw, czyli mitzwot do zachowywania szabatu, które w przypadku skrajnym, czy to leczenia innych, czy pobierania własnego posiłku w drodze, z drzewa lub z roślin, nie jest łamaniem szabatu. Pamiętajmy, w skrajnym przypadku nie jest to zaś halachą na każdy szabat. Tak też jest w szpitalach żydowskich do dzisiejszego dnia, że, obs- że obsługa i lekarze rezerwują swoją działalność do minimum, aby ratować życie, resztę można zrobić po szabacie. Tak samo jest z rozpalaniem ognia. Ogień można utrzymywać w wiele sposobów, jeśli on jest konieczny do ogrzewania. Posiłki zaś powinny być przygotowane wcześniej, nie w dniu szabatu, ale utrzymywanie je ciepłym na ogniu, który jest utrzymywany od piątku, też nie jest łamaniem szabatu. Pamiętajmy, że miłosierdzie i łaska nie są dla nas dane, aby dać nam licencję do łamania szabatu. Brak zaś zachowywania szabatu i zaniedbywania świętych zgromadzeń w dniu szabatu jest grzechem nie tylko łamania szabatu, ale również czczenia Boga i Jeszua, Pana szabatu. Szabat zatem jest nie tylko znakiem przymierza, ale również i znakiem stworzenia. Jeszajau, czyli Izajasz, powiada nam w sześćdziesiątym szóstym rozdziale, w dwudziestym wierszu, gdzie jest mowa o odnowie Malchut Elohim, o odnowie Królestwa Bożego na całej ziemi. Cytuję. I przyprowadzą wszystkich waszych braci ze wszystkich narodów na koniach i wozach, w lektykach i na mułach, na wielbłądach, na moją świętą górę do Jeruzalem, do Jerozolimy, jako dar dla Jahwe, mówi Jahwe. Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, quo vadis, dokąd ty idziesz? Cytuję dalej. Zobacz proszę te porównanie.
Tak jak synowie izraelscy przynoszą do świątyni Jahwe ofiarę z pokarmów w czystym naczyniu. Przyjacielu, przyjaciółko, czy ty jesteś czystym naczyniem Adonai? Cytuję dalej. Ta, także spośród nich wezmę sobie niektórych na kapłanów, na lewitów, mówi Jahwe. Bo jak nowe niebo i nowa ziemia, które ja stworzę, ostaną się przede mną, mówi Jahwe, tak ostoi się wasze potomstwo i wasze imię. I będzie tak, że w każdy nów i w każdy szabat przychodzić będzie każdy człowiek, aby mi oddać pokłon. Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, czy ty oddajesz w szabat pokłon Najwyższemu? Dlatego Szaul, y, mając na uwadze o święceniu szabatu i o tym, jak szabat powinien być zachowywany pod względem ortodoksyjnej halachy faryzeuszy, napisał do wspólnoty judeo-mesjańskiej w Kolosach dwa szesnaście tak, cytuję. Niechże was wtedy nikt nie sądzi z powodu pokarmu i napoju, albo z powodu święta lub nowia księżyca, bądź szabatu. Wszystko to są cienie rzeczy przyszłych. Rzeczywistością natomiast jest Mesjach. Mesjach. Koniec cytatu. Jeśli zaś twój Mesjach zwolnił cię od zachowywania Tory i szabatu, to wiedz, że uczyniłeś go sługą grzechu, a nie panem szabatu. Szaul w liście do wspólnoty judeo-mesjańskiej w Galacji dwa siedemnaście powiada, cytuję, a jeśli szukając usprawiedliwienia w Mesjach my, czyli Żydzi, my sami okazaliśmy się grzesznikami, to czy Mesjach jest sługą grzechu? Z pewnością nie, powiada Szaul. Osiemnasty wiersz, bo jeśli znowu odbudowuję to, co zburzyłem, samego siebie czynię przestępcą. Koniec cytatu. Szaul zwraca się do wiernych, aby nie byli grzesznikami. Przyjacielu i przyjaciółko, nie szukaj usprawiedliwienia w zakonie, w Torze, w przykazaniach, bo tam go nie znajdziesz. O tym pisze wyraźnie Szaul. Usprawiedliwienie masz w wierze w Jeszua HaMeshiach. Teraz już żyj świętym życiem, jakie żył Jeszua. W dwudziestym wierszu Szaul powiada, z Mesjach jestem ukrzyżowany, żyję więc nie ja, ale żyje we mnie Mashiach. Koniec cytatu. Jaki Mashiach żyje w tobie, przyjacielu, przyjaciółko? Shalom, shalom, we Shabbat shalom.